Jak już coś robić, to byle jak. Marne szanse. E, jako że nie mam jednej ręki, to muszę grać akordy tylko jedną ręką. <clears throat> Naprawdę, profesjonalizm to jest nasze drugie imię.
Już?
Kręcicie? Kręcicie? Zrób taki klaps, żebyśmy wiedzieli.
Stage for you. Podobało mi się na przykład to, że tutaj lider był jurorem.
Nie wiem, ale pamiętam, że były dwie edycje. W pierwszej edycji myśmy grali i totalnie przerżnęliśmy. Była druga edycja, gdy byłem jurorem i teraz czas na trzecią edycję.
Aha.
No właśnie. Co możemy powiedzieć? Na pewno możemy powiedzieć to, że jeśli chcecie wziąć udział w Stage for You, to przyzwyczajcie się do tego, że ciągle wsadzają wam kamerę w twarz. To jest, to jest non-stop, to cały czas. Dotknij, dotknij moich myśli. Mam nadzieję, że was zachęciliśmy. My będziemy na pewno.
Pewno.
Nas tam spotkacie, my tam jesteśmy zawsze. Czy bardziej w pionie, czy w poziomie, nieważne. Bierzcie udział. Stage for You. Trochę szczęścia i nic więcej. To to się nagra wszystko?